Jaka jest jedna najważniejsza umiejętność, która pozwala osiągać świetne wyniki sprzedażowe? Czy chodzi o determinację, może wytrwałość, systematyczność, pewność siebie, coś innego? Poznaj, co tak naprawdę decyduje o tym, jakie masz efekty sprzedażowe i co odróżnia tych handlowców czy tych doradców, którzy mają najlepsze wyniki w zespole, od wszystkich pozostałych. Oczywiście lubimy proste przepisy na sukces, chcemy zawsze znać najszybszą drogę od punktu A do punktu B i dlatego można spotkać w internecie czy na różnych mediach społecznościowych takie złote porady o jednej najważniejszej cesze charakteru. I na przykład właśnie determinacja, czy wytrwałość, czy systematyczność są zawsze w czołówce. Natomiast chcę Ci powiedzieć, że jeżeli chcesz naprawdę skutecznie sprzedawać, chcesz robić świetne wyniki sprzedażowe, to potrzebujesz zupełnie zmienić myślenie, ponieważ nie ma jednej cechy, która decyduje o skuteczności. Gdyby to było takie proste, to mnóstwo osób miałoby świetne wyniki. Co zatem jest dużo ważniejsze niż szukanie jakiejś jednej specjalnej cechy? Chodzi o budowanie zestawu umiejętności. Najlepsi handlowcy w zespołach albo te osoby, które sprzedają łatwiej niż pozostałe, mają zazwyczaj dobrze zbudowany zestaw umiejętności. I takie trzy najważniejsze, takie trzy kluczowe obszary, które właśnie budują taki zestaw, na przykład jeżeli umawiasz spotkania, albo po prostu sprzedajesz przez telefon, albo po prostu sprzedajesz też na spotkania online, to po pierwsze obszar rozmowy, czyli potrzebujesz mieć świetne rozmowy z klientem, świetną rozmowę sprzedażową. Po drugie, organizacja pracy, czyli potrzebujesz też dobrze wykorzystywać czas, właściwie dokonywać wyborów, z jakimi klientami się kontaktujesz, w jaki sposób spędzasz Twój dzień. No i trzeci obszar to jest Twoja skuteczność osobista, a właściwie dokładnie mówiąc odporność psychiczna, czyli to, w jaki sposób wyznaczasz sobie cele, jak sobie radzisz z porażkami, jak sobie radzisz ze stresem. Jeżeli masz te trzy obszary wypracowane, no to masz taki zestaw umiejętności, które powodują, że jesteś bardzo skuteczny. Jeżeli w którymś z tych obszarów masz braki, czyli na przykład prowadzisz dobre rozmowy sprzedażowe z klientami, ale brakuje Ci organizacji, albo na przykład czytasz mnóstwo książek, oglądasz filmiki, chodzisz na szkolenia, ale brakuje Ci na przykład pewności siebie i wycofujesz się po pierwszej porażce, no to będzie Ci trudno osiągać naprawdę dobre wyniki sprzedażowe. Więc jeżeli chcesz poprawić Twoją skuteczność, chcesz wejść poziom wyżej, chcesz mieć lepsze wyniki, albo po prostu czujesz, że za ciężko pracujesz, czyli osiąganie efektów sprzedażowych kosztuje Cię za dużo pracy, to znaczy się, że potrzebujesz zbudować zestaw umiejętności. Zacznij od tych trzech obszarów.
Więcej na temat tego, w jaki sposób rozwijać każdy z tych obszarów, czyli zarówno mieć świetną rozmowę, świetną organizację, jak i być odpornym psychicznie, piszę w moich e-bookach. Znajdziesz je na stronie w moim sklepie, linka znajdziesz w opisie do tego wideo, więc wybierz to, co Tobie jest najbardziej potrzebne z tych trzech obszarów, o których teraz Ci powiedziałam. Zajrzyj też na mojego bloga, gdzie obejrzysz więcej takich wskazówek wideo, ale również piszę tam posty blogowe o wchodzeniu poziom wyżej w tych wszystkich trzech kluczowych obszarach. Pozdrawiam Cię serdecznie i do zobaczenia w kolejnym materiale.